Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj sobie przyrządzimy nuggetsy z kurczaka. Na razie będziemy je panierować w zajebistej panierce przyrządzonej przeze mnie. Ale to wszystko jeszcze w trakcie. Na razie musimy jakoś kurczaka pokroić na mniejsze kawałki, żeby go chuja potem dobrze usmażyć. No to na razie kroimy. A chuj, tak nie będzie. O, duże, małe. Jakie wyjdą. Chuj, takie większe. Większe to lepsze. Tam. Bajo bongo, bongo bajo. To ta, teraz to wpierdalamy do gara. To garnuszek. O tak. I teraz tak. No, trzeba płukać chuja. Mam dwie marcheweczki, sobie je jakoś tam pokroję, byle jak. Też je do garnuszka wpierdalamy. To tylko do panierki, ich nie będziemy używać, aby tam jakiś smaczek dały swój. Tutaj mam kawałek imbiru. Imbir nam tak zajebiście orzeźwi kurczaczka naszego. Też tylko tak do marynaty, aby no dał nam swój smak taki orzeźwiający. Nowy kurwisty jest i tyle, no. Co będę pierdolił. Zbędne smutki. A jak nie masz imbiru, to zamiast imbire, zamiast imbiru pierdolnij sok z cytryny i tyle. Też fajnie orzeźwi. Tutaj mam trzy główki czosnku. Też byle jak. Aby tylko nam jakiś smaczek dało. Pierdalamy do gara. Tak.
Wygląda to tak. Teraz troszkę oleju. Teraz tak, dam przyprawę do, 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 do kuchni meksykańskiej, ale mi się spodobała, więc ją, więc ją wsypię. Im więcej, tym lepiej, kurwa. Lepszy smaczek. Curwy dam później, ale to się dowiecie potem. No i tutaj wsypię, bo tutaj mam tak, oregano, czosnek granulowany, bazylię. To kiedyś sam komponowałem sobie, tak wrzuciłem. Też troszkę damy. Yy... Zaraz to niosniemy. Tu mam jakąś zwykłą, standardową przyprawę do mięsa. Yy... Też jej dam, bo ostatnio z nią robiłem i wyszło zajebiście. Więc też jej troszkę damy. A chuj, jeszcze troszkę. Dobra. Troszkę pieprzu. Kurwa, bym dał jeszcze papryki ostrej mielonej, ale kurwy nie mam, no. Jest kurwa problem, ale to nic. Sorry, troszkę dużo przypraw, to i tak będzie solne. No i co? Nie ma co się opierdalać, trzeba się brać do roboty. O, tak o, fajnie wymieszamy. Ale zajebiście pachnie. Idźcie, panie. Kurwa, tak pachnie, że teraz bym to wciągnął nosem. A jak to kurwa zrobię, jak będę jadł, normalnie aż uszami będę klaskał. Ale wykurwiście wygląda. Imbir da swój taki zajebisty, orzeźwiający smaczek. Dobra, teraz tak. To kurwa przykryję talerzem, wpierdalam do lodówki I chuj, niech stoi, nie wiem, pół godziny, godzinę, dzień, trzy. Nie no, trzy to za dużo, ale jeszcze jutro będzie dobre do jedzenia. Tak więc na razie. Teraz idę ziemniaki obierać. To wstawiam do lodówki, niech sobie postoi z pół godzinki i później część następna. Siema po przerwie. Teraz zrobimy ciasto ale naleśnikowe. Kurwa mać, mnie to wkurwia. Pierdolone gówno. Tak, kurwa, wiem, że to się skorupką wyciąga. Ale pierdolę, jak ta skorupka w dupie była. No. I tak, teraz sobie pierdolniemy. Ja wiem, kurwa. Chuj, tam ze dwie łyżeczki mąki. Dobra, damy trzy. Damy trzy. Damy, nie wiem, pięćdziesiątkę mleka. Dobra, setkę. Dobra. Troszkę oleju. I co, kurwa, zaraz się widzimy, bo idę to wymyrdać tym myrdaczką taką fajną. Dobra, będę zaraz. Dobra, siemanko, już jestem z powrotem. Taka jest konsystencja. Takie kurwa, takie gęste, gęste, że gęste. Bo takie ma być. I teraz tak. Dam troszkę tymianku. Niedużo, tak, tak troszeczkę. Bo ogólnie chcę tutaj takich, takich ziółek nasypać. Żeby to fajnie tak kurwa nasza paniereczka miała taki fajny smaczek. No kurwa. Troszkę bazylii, też niewiele. No kurwa, nie lecisz, szmato. Cię zaraz, kurwa, odkroję cię, kurwa, zaraz otworzę, ty szmato ruchana. Przez stado cyganów. Dobra. Troszeczkę rozmarynu, ale go niewiele, bo on skurwysyn ma taki specyficzny zapach. Najwięcej to damy mojej przyprawy, czyli tutaj będzie tak. Czosnek granulowany, papryka, kurwa, nie ostra, tylko słodka, oregano, no i tyle. Nie Nie żałować. I teraz dla zabarwienia wsypiemy kurwy. No dobra, kary. Niech wam będzie. To taką małą łyżeczkę. No i dobra, to wszystko wymieszać. No i tyle na razie. Na razie usmażę frytki, potem będziemy smażyć nasze filety z cipek kurczaków. To do zoba. Siemanko. Już nam się wszystko, wszystko zajebiście zamarynowało. I teraz tak, wpierdalamy to do naszego ala sosu naleśnikowego. Wymieszamy tak troszkę. Zresztą troszkę tutaj ich nawrzucamy. Marcheweczkę to co wrzucę, bo coś chcę zobaczyć. Tak, wrzucamy sobie. Obtaczamy. Z tym to trzeba spierdalać, żeby nas nie wkurwiało. No i co? Obtaczamy, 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 kurwa, i na olej rozgrzany wrzucamy. O, jak pięknie. Zajebiście. Nic nam nie odpadło. Wszystko się klei. Dlatego kurwa, jak będziecie to robić, to pamiętajcie, żeby to kurwa gęste było. Jak będzie rzadkie, to wam się rozpierdoli w garku. Do kluski latało i będzie kurwa takie chujowe. Czekaj, bo się złączył. O. Zajebiście. Dawaj tego dużego skurwysyna wpierdolimy do mandoliny. Tararara, tararara. Patrzcie, jakie kurwa to jest zajebiste. A wiecie, jaki smak ma? No kurwa, no normalnie zajebiste. Zobaczymy, jak się do marchewki klei ciasto. Ty, klei się jako tako. To co, marcheweczkę też? A chuj, zobaczmy, co wyjdzie. Może akurat coś zajebistego. Kurwa, w sumie musi być zajebiste, w końcu ja to robię. Dawaj drugą. Ale nam się pięknie rumieni już. No zajebiście to wygląda, widzicie? Kurwa, patrzcie. Ja pierdolę, już ja taki głodny jestem, że ja pierdolę. Jak sobie takiego czegoś nie zrobicie, no to kurwa jesteście takie cipki.
Patrzcie, teraz następny kawałeczek wpierdalamy. O tak, zajebiście. Merdamy, merdamy, a wszystko połączymy. Pięknie to wygląda. To co, jeszcze troszkę, bo głodny jestem. Tutaj imbiru i czosnku nie bierzemy, bo... A kurwa, a weźcie sobie imbir, tak usmażcie. Kawałeczek i sobie potem zjedzcie. Nie jest źle, ale... Ale... Ale patrzcie, jak to kurwa zajebiście wygląda. Ja pierdolę, takie kurwa żarcie. Kurwa, no takie wykurwiste, że ja pierdolę. Kurwa, to niepotrzebnie mieszałem. No i jest zajebiście. Kurwa, ale to pięknie pachnie. Ja pierdolę. Tylko zastanawiam się, czy kurwa... Czy kurwa będzie dobre w środku. Troszkę zmniejszmy. Ręce osuszmy. I patyczka włóżmy. Ale to zajebiste jest. Ja pierdolę. No patrzcie. Jaki zajebisty. Jeszcze chwileczkę i go skurwysyna wyjmę jako pierwszego. No cię panie, a to już teraz mogę przesunąć. Gdzie kurwo? Dobra, dawaj go skurwysyna. Na pierwszy ostrzał. No. Na papierek osuszymy. I zaraz zobaczymy, czy surowy, czy nie surowy. Jak surowy... Chuja, gdzie on? Musi być dobry. To co, chwila prawdy.
No. Jest surowy, jaki zajebisty. Ale kurwa parzy. No widzicie? To jest kurwa żarcie, to jest żarcie. Dobra, wyciągamy to, kurwa. No to do zobaczenia.